Cześć, witam Was serdecznie. Tak jak obiecałam, dzisiaj nagram Wam filmik, jak zrobić zdobienia owocowe. Wybrałam dla Was dzisiaj na szkolenie, na pokaz tą oto truskawkę. Coś takiego dzisiaj sobie zrobimy. Jest to jedno z trudniejszych zdobień w stosunku do tych, które macie tutaj pokazane. Także pokażę Wam, jak wykonać soczystą, letnią truskawkę, którą będziecie mogły w szybki sposób zastosować w salonie. No i oczywiście wykonać fajne, fantazyjne zdobienia dla swoich klientek. Przygotowałam sobie już, dziewczyny, paletkę, na której mam przygotowany i jasny, i ciemny zielony. Jasny i ciemny. Ciemny wygląda troszeczkę tutaj na filmiku jak czarny. Białą hybrydkę, czerwoną i ciemniejszy odcień czerwieni. Te kolory będziecie potrzebować. I do tego szary, bądź też troszeczkę czarnego domieszanego z czarnym. Też wyjdzie Wam jak najbardziej fajny szary. Tutaj mam przygotowane, dziewczyny, już tips. Tips jest wymalowany na biało w tym wypadku i jest pokryty matowym topem, tak żeby się dobrze malowało i żeby uzyskać taki efekt, jakbyśmy chciały. Dobra, dziewczyny, od czego zaczynamy? Ja sobie tutaj przygotuję moją paletkę. Zaczynamy od namalowania truskawki, która na początku nie wygląda wcale jak taka truskawka, ponieważ wchodzi nam w takie U. Dlaczego? Dlatego, że jest położona bokiem.
Oczywiście zdobienia w tym wypadku, dziewczyny, maluję Wam hybrydą, żeby pokazać, jak można to w najprostszy sposób tymi produktami, które najczęściej macie już dostępne u siebie gdzieś tam w swoich zbiorach, jak można w szybki sposób stworzyć fajne letnie zdobienia. Ok. I takie moje U. Ono może być bardziej zaokrąglone, może być mniej, to już zależy od Waszej fantazji. Wielkość truskawki też zależy od tego, jak bardzo soczystą i jak dużą chciałybyście stworzyć tą truskawkę. Ja Wam na pewno polecam zrobić troszeczkę większą. Im mniejsza, tym zdobienie będzie po prostu mniej efektowne. Taką czerwoną plamkę utwardzam 30 sekund w lampie. Wracam już do Was po utwardzeniu moją białą hybrydką. W tym wypadku ona będzie mało widoczna, ponieważ maluję białym na białym, ale tworzę całą tą falę, która tutaj jest. I również utwardzam 30 sekund w lampie. Już mamy utwardzone 30 sekund po tym czasie. I jeszcze troszeczkę sobie przyciemniam kontur mojej truskawki miejscami, żeby nadać takiej głębi efektu 3D. I ciemniejszym zielonym również tworzę takie zaznaczenia na tych moich listkach. Pamiętajcie, że to jest truskawka. Listki muszą być różnorodne, troszeczkę wycieniowane. Nie wiem jak wasze klientki, ale moje klientki polubiły bardzo zdobienia właśnie tego typu na lato. Soczyste, owocowe.
I sobie troszkę je rozcieniowuję. Ok. I dodaję od razu białe łezki w środku mojej truskawki. Na razie zwykłą hybrydką. Utwardzam 30 sekund. Po 30 sekundach wyciągam z lampy i przygotowuję sobie biały produkt bez warstwy dyspersyjnej, którym będę malować teraz efekt 3D. I tworzę sobie, dziewczyny, falę. Grubszą na środku, cieńszą na zewnątrz, na końcóweczkach. Zaznaczam jeszcze raz moje łezki, tworząc taki właśnie efekt 3D. Tutaj jeszcze mniejsze elementy. I tworzę kapnięcia. Tak jakby tu się woda rozpryskiwała, dziewczyny. Czyli stawiam taką łezkę i puszczam.
I również na 30 sekund wkładam do lampy. W utwardzeniu 30 sekund wszystko pokrywam matowym topem i utwardzam odpowiednią ilość według wskazówek producenta na opakowaniu mojego produktu do matowienia płytki paznokciowej. Na sam koniec, jak już mam wszystko utwardzone, przygotowuję sobie produkt typu żel przezroczysty bądź też top przezroczysty bez warstwy dyspersyjnej i nim tworzę kropeczki, które będą imitować mi wodę, taki delikatny deszczyk na moim zdobieniu. Ja akurat preferuję robić to żelem. Żel daje większy efekt 3D. Jeżeli się boicie, dziewczyny, żeby Wam się coś nie rozlało, śmiało można co chwilę utwardzać produkt. Troszkę sobie rozciągam te moje łezki. I utwardzam 30 sekund w lampie. I tak prezentuje się moja truskaweczka soczysta, pokryta wodą, pokryta lekkim deszczykiem, co akurat jest mniej widoczne tutaj, ale widzicie, z boku jest taki efekt 3D widoczny. Także to jest dzisiaj moja świeża truskawka, świeżo wyhodowana. A tutaj macie pokazaną resztę zdobień i inspirację, jaką możecie stworzyć. Są to naprawdę, dziewczyny, bardzo szybkie, salonowe zdobienia. Nie pokazywałam Wam czegoś tutaj, co zajmie Wam dużo czasu, co będzie wymagać od Was dużo pracy, ze względu na to, że wiadomo, w salonie często tego czasu za dużo nie mamy, a klientki chciałyby coś fajnego, coś innego, Coś wesołego na paznokciach, więc to jest taka inspiracja dla Was. Jeżeli podobał Wam się dzisiejszy film, zapraszam Was do subskrypcji naszego kanału. Odwiedźcie nas również na Facebooku Akademia Szkoleniowa Tredici. Tam również dużo informacji i dużo nowości, a także możliwość zakupu szkoleń online, dzięki którym będziesz mogła pogłębiać swoją wiedzę. Jeśli tylko jesteś chętna, masz jakieś pytania, bądź też chciałabyś się podzielić swoją pracą, śmiało pisz do mnie, czekam na Twoją inspirację, Twój sposób przekazania tego zdobienia. No i życzę Ci udanego dnia. Trzymaj się, pa!